Cześć! Dzisiaj będę mówił o tym, jak działa transformator. Spójrz na ten prymitywny transformator, który składa się z dwóch cewek. Cewki te połączone są rdzeniem ferromagnetycznym. W tym położeniu uzwojenia obu cewek nawinięte są w tym samym kierunku. Jeżeli teraz zaczniemy zwiększać prąd płynący przez pierwszą cewkę, zauważymy, że przez drugą cewkę prąd płynie w takim kierunku, że powoduje wychylenie woltomierza w kierunku dodatnim, czyli w prawo. Natomiast jeśli przestaniemy zwiększać prąd w pierwszej cewce, wówczas w drugiej cewce ten prąd przestanie płynąć. Natomiast jeśli będziemy zmniejszać prąd płynący przez pierwszą cewkę, w konsekwencji uzyskamy wzrost przepływu prądu, ale w kierunku, który powoduje, że woltomierz wychyli się w drugą stronę, czyli w lewo. Przeanalizujmy teraz, jak to działa. Jeżeli zwiększamy prąd płynący przez pierwszą cewkę, wytwarza się wewnątrz niej strumień pola magnetycznego. Kierunek tego pola magnetycznego możemy określić tak jak w OPL-ce 0.2.2. W naszym przypadku po lewej stronie tej pierwszej cewki będzie biegun południowy, a po prawej północny. W tym momencie cewkę drugą zacznie przenikać narastający strumień pola magnetycznego skierowany biegunem północnym. Będzie to podobne do zbliżania się biegunem północnym do zamkniętej cewki. W tym momencie z zasady przekory, którą omówiłem w OPL-ce 0.2.8, wynika, że w drugiej cewce zostanie wywołany taki przepływ prądu, że spowoduje powstanie strumienia pola magnetycznego, który będzie się chciał odpychać od pierwszej cewki. Czyli w naszym przypadku po lewej stronie drugiej cewki powstanie biegun północny, a po prawej południowy. W ten sposób te bieguny będą chciały się odpychać. Zwróć teraz uwagę, że kierunek przepływu prądu w drugiej cewce ma inny zwrot. I tu ważne zastrzeżenie. Druga cewka w tym momencie robi jako bateryjka. Stąd na analogicznych zaciskach, patrząc na cewkę pierwszą, Pojawia się biegun dodatni i biegun ujemny siły elektromotorycznej. A to napięcie powoduje, że wychylenie woltomierza następuje w kierunku prawym. Całą tą sytuację możemy sprowadzić do tego, że jeżeli w cewce pierwszej do górnego zacisku wprowadzimy prąd, który rośnie, to w cewce drugiej z górnego zacisku ten prąd wypłynie, pomimo że z punktu widzenia zjawiska fizycznego to nie są te same elektrony. I w ten sposób właśnie transformator jest urządzeniem, które wykorzystuje zjawisko indukcji elektromagnetycznej do przenoszenia mocy z obwodu wejściowego do obwodu wyjściowego bez fizycznego połączenia przewodów, co gwarantuje separację galwaniczną obu części układu. Zobaczmy, co się teraz będzie działo, jak zaczniemy to napięcie zmniejszać. Malenie natężenia prądu będzie powodowało, że strumień pola magnetycznego wytwarzanego w pierwszej cewce będzie malał, chociaż kierunek pola magnetycznego będzie taki sam, czyli biegun południowy nadal będzie po stronie lewej tej cewki, a biegun północny po prawej. Zmniejszanie się strumienia pola magnetycznego możemy zinterpretować jako oddalanie się północnego bieguna magnetycznego od cewki. Z zasady przekory już wiemy, że druga cewka będzie chciała przyciągnąć pierwszą cewkę, więc w drugiej cewce wytworzy się taki przepływ prądu, że wytworzony strumień pola magnetycznego będzie chciał przyciągnąć pierwszą cewkę, czyli w naszym przypadku od strony lewej wytworzy się biegun południowy, a od strony prawej północny. Oznacza to, że w cewce drugiej zmieni się kierunek przepływu prądu, a tym samym na zaciskach tej cewki potencjał dodatni i ujemny zamienią się miejscami. I to też jest przyczyną, dlaczego woltomierz zacznie wychylać się w drugą stronę, czyli w lewo. Zaobserwujmy jeszcze, co się stanie, gdy drugą cewkę obrócimy o 180 stopni. Zauważ, że wychylenia woltomierza zachodzą w przeciwnym kierunku niż poprzednio.
Spójrz jeszcze na to doświadczenie. Postaraj się dostrzec analogię, kiedy następuje wzrost prądu płynącego przez pierwszą cewkę, a kiedy spadek tego prądu. Zarówno poprzednie doświadczenie, jak i to pomogą nam zrozumieć metodę identyfikacji początków i końców uzwojeń silnika, które zaprezentuję niebawem w OPL-ce 1.14.2 i 1.14.3.